Zero fragów challenge Fortnite. Naszym zadaniem w dzisiejszym filmie będzie wygrać grę, nie robiąc przy tym ani jednego fraga. Czy jest to możliwe? Przekonajcie się oglądając do samego końca. Łapa w górę pod tym filmem równa się więcej tego typu odcinków oraz dziękuję wszystkim wspierającym z kodem zakrzak i ty w sklepie. A jeżeli chcecie, to możecie wbić też tutaj. Widzowie, w dzisiejszym odcinku robimy najtrudniejszy challenge prawdopodobnie w moim życiu. Dlaczego tak mówię? Bo oczywiście dzisiaj nie możemy zrobić żadnego fraga. Jest to zero frag challenge, a lecą ludzie na ciebie.
Właśnie, słuchaj, nie wiem, czemu ten gościu mnie goni. Ja już uciekam tymi rękawicami. Dlaczego w ogóle tutaj na jakieś rybki ktoś leci? O co tu chodzi? Dobrze, że znalazłem rękawiczki, żeby stąd jak najszybciej uciec. Siemano tak w ogóle.
Siemano, siemano, ja znalazłem fioletowe kulki, jakieś potki. Otwieram jeszcze tu szybko lodówę z rybą. No stąd trzeba, widzowie, jak najprędzej uciekać, bo nagle zlecieli ludzie. Skąd? Nie wiem, przecież tu nikt nigdy nie lata. Bierzemy jeszcze sobie nitro i ogółem czego my dzisiaj potrzebujemy? Po pierwsze, na pewno dużo leczenia. Po drugie, potrzebujemy rękawiczek albo kulek, nitra, wszystkiego takiego, czym możemy uciekać. Oj, Rafa, ciężka przeprawa przed nami.
Ja właśnie otwieram sobie tutaj skrzynki, szukam czegoś do leczenia, ale z tego co widzę, to jak na razie są mi dane tylko i wyłącznie grzyby. Dobrze by było mieć jakieś rybki, tylko pytanie, czy rybki będą lepsze od apteczek, bo jak wiecie, apteczki są mocniejsze i wydaje mi się, że powinniśmy zainwestować na przykład te moje pięć tysięcy golda właśnie w takie apteczki z automatu, ale rybki też dobrze będzie mieć, żeby tak w razie czego na szybko się podleczyć.
Ej, w sumie apteczki, tak jak ty mówisz, one będą bardzo ważne. W ogóle powiem, powiem ci taką ciekawostkę. Odpal sobie mapę i zobacz, gdzie jesteśmy. Ja poszedłem w jedną stronę, Rafa w drugą, ale może to nie wyjdzie nam na złe, bo znajdziemy więcej leczenia, więc w sumie to było dwieście I Q, widzowie, tylko w ogóle bez myślenia, niechcący to zrobiliśmy. No, ja jak na razie skupiam się na kolekcjonowaniu leczenia i kulek. To jest mój cel.
Ja kolekcjonuję jak na razie rzeczy do tego, żeby <laughs> wygrać gierkę. I dlaczego? Dlatego, że mam tutaj jemy. Tym będziemy wyłączać samochody, w razie czego jakby ktoś do nas chciał podjechać. I następnie mam tutaj drugie rękawiczki, których nie mogę zabrać, ale zakrzak, dobrze by było, żebyś ty te pięści sobie zabrał do ekwipunku. Ja je tutaj zostawiam na statku. No i oczywiście widzowie, lecimy na kolejne grzyby, zabieramy kolejne leczenie i mam taki pomysł, żebyśmy ogarnie, ogarnęli sobie jakiś nawet mityczny samochód, nawet busa, w którym będziemy bezpieczni.
Jeżeli udałoby nam się ogarnąć mityczne auto, to w ogóle byłaby bajka, tylko wtedy musimy uważać, żeby przypadkiem nikogo nie rozjechać, bo wszyscy wiemy, jak to jest w mitycznym aucie, nie? Nawet nie chcąc, możemy w kogoś wjechać i go pokonać. Ej, czy ty tam znalazłeś rękawiczki, czy mi się wydaje?
Ja, o ty, ja z minutę o tym mówiłem, że mam rękawiczki, żebyś sobie przyszedł. Zakrzak, oczywiście tutaj mam dla ciebie rękawiczki, ale mamy coś jeszcze, słuchajcie, możemy wynająć sobie bota Centuriona, tylko jak on zrobi jakiegoś fraga. Jak wiecie, chyba boty nam coś wyrzucają w tym sezonie, nie? To chyba dostaniemy jakieś leczenie, chociaż nie wiem już sam, ale nie biorę go, myślałem, że ma coś do sprzedania, jakieś kulki czy coś takiego, także no sorry byku, ale zostajesz tutaj.
Ty, stary, ale w sumie to nie będzie nasz frag, no nie? Tylko bota i on się chyba nam nie doliczy. Czy on się doliczy osobie, która go wynajęła? Jak to było? Ej, chyba nie, no to nie będzie nasz frag.
Powiem szczerze, że nie mam zielonego pojęcia, ale dlaczego miałby być nasz, no nie? Więc być może jest jego. No to, to ciekawe, napiszcie wy w komentarzu, jak to faktycznie jest. Ja tu zabieram świetliki i w sumie jak ja dawno nie widziałem świetlików w Fortnite.
Ej, ale wiesz co teraz pomyślałem? Lepiej nie kupujmy bota, bo my dzisiaj musimy być incognito, musimy być tak. Musimy się ukrywać, musimy być naprawdę cicho, widzowie, nikt nie może nas zauważyć, więc taki bot, który będzie strzelał, jak będziemy siedzieli w krzaku, raczej nie jest dobrym pomysłem.
Ja sobie jestem tutaj w lesie i testuję, jak to <laughs> wygląda w tym sezonie, jeśli chodzi o świetliki, bo naprawdę pierwszy raz je mam w ręce. I z tego co widzę, to aktualnie podpalają się maks dwa drzewa, a kiedyś było po kolei. To tak, taki bonus.
Ty chłopie, uważaj, żebyś tam kogoś nie spalił, bo po filmie będzie, po prostu będzie po filmie. Ej, kulki, ale te kulki zielone, czy jest sens to brać? Ej nie, w sumie na no builda byłby sens, ale tak to wydaje mi się, że jest to nonsens. Wiem, widzowie, zabierzmy jeszcze tą podpalarkę, palnik naprawczy. To jest dobry pomysł. A co się tam stało?
Proszę tego nie pokazywać na filmie, ale chyba miałem jak... Ty, ale no w sumie to jest zero fragów challenge, to ja jako <laughs> chyba frag się nie liczę. E, no spadłem z wysokości, że tak powiem, no.
Lecę, lecę po ciebie, lecę.
Few minutes later.
Widzowie, do końca meczu czterdzieści siedem osób. Czy, przepraszam bardzo, my jesteśmy na jakimś turnieju? Rafa? Jakiś cash cup był? Niechcący go kliknęliśmy? Czy co tutaj się dzieje?
Właśnie dzieje się wszystko, żebyśmy mieli jakieś fragi, tak to trochę wygląda. No bo widzicie, mamy bardzo dużo osób, a najlepiej by było, żeby wbił tutaj naprawdę jakiś mega napocony gościu, wyjaśnił całe lobby, a my go później strolujemy, ale no to chyba na to się nie zapowiada.
Ja powiem tak, kolekcjonujmy dalej, okej, okej, Rafa dzisiaj na trole bierze, a ty przypadkiem nie nagrywasz jakiegoś odcinka z trollowania, tu nogi łamiesz, tu mnie świetlikujesz, chłopie, co się dzieje?
Ej, w sumie to by był dobry pomysł, no bo dwie pieczenie na jednym ogniu. Następnym razem muszę tak zrobić. Ja proponuję zabrać samochód. Dawaj do samochodu, wbijaj do samochodu i jedziemy. Jedziemy przez chwilę, <laughs> ej, przez chwilę. Na minimapie jest taka kreska. Przez chwilę mi się wydawało, że to jest tak jakby okrąg od medalu. I myśl, miałem mówić, że uciekamy od medalu, a tam jest taka kreska na mini... Dobra, muszę trochę odpocząć chyba od Fortnite'a.
Czyli widzowie, musimy teraz bardzo bezpiecznie przechodzić do strefy, unikać medali, które ma jeden gościu, trzy medale w jednym ekwipunku. Ej, czy u mnie teraz w każdym filmie będą trzy medale u jednego chłopa? <laughs> Widzowie, niech mi to ktoś wytłumaczy w sensowny sposób, bo to jest nienormalne.
Ja na chwilę wjeżdżam do strefy, ponieważ tutaj mamy lekomat i musimy się jeszcze dobrze zastanowić, co robimy z fioletowymi kulkami, bo te fioletowe kulki pozwolą nam wygrać grę poprzez wrzucanie ludzi do strefy. Tylko ja takiej kulki nie mam ani jednej jeszcze, ale mamy za to lekomat, do którego właśnie się tutaj wróciłem i mam pewien plan, ale to o nim zaraz powiem.
Jeżeli chodzi o kulki, ja mam dwie. Dokupmy sobie... Oj, nie dokupimy, bo zapasy wyczerpane. Ładnie, widzowie, Rafa wszystko kupił. No nieźle, nie zostawił dla innych. Spoko, spoko, fajnie. No a wracając do tych kulek, to ja mam dwie i będę musiał naprawdę celnie rzucać w końcówce, żeby ich wywalić.
A ja za to mam pomysł, ponieważ wiem, gdzie takie kulki można kupić. A kulki można kupić na drugiej stronie mapy, dokładnie tam, i musimy się wyrobić w minutę trzydzieści dwa, ponieważ tam chyba bot może zginąć od strefy, więc dobrze by było tam pojawić się jak najszybciej.
Jesteśmy bardzo blisko medalu. Nie wiem, czy przypadkiem na nas nie jadą. Widzowie, proszę, żeby tego nie robili. Czemu oni jadą tak dziwnie w naszym kierunku? Dajcie nam spokój, okej?
Ej, czy ty widzisz to, co ja? Dlaczego tutaj jest samochód? Ty, zabieramy go? Ty patrzcie, samochód jest na minimapie. Dawaj go, stary. Biorę, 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 dawaj.
Że... Ej, że mityczne za... Aha!
No to pozdro! No to jest widzowie... Co? Nie wiem, czemu ktoś go zostawił, ale dzięki, byczku. Dzięki, bo właśnie ułatwiłeś nam ten film. No jest, widzowie, wyśmienicie. Mamy mityczne auto, ludzie będą się nas bali. Stary, lepiej być nie mogło, naprawdę.
Wiesz co, ja tutaj jeszcze zaglądłem do szyb, czy ktoś z nami tutaj nie siedzi. Najgorsze jest to, że nas widać teraz na minimapie, więc w razie czego to na nas mogą się kierować kolejne medale, ale w sumie to by też tłumaczyło, no bo jeden ziomek ma wszystkie medale, więc nie skorzysta z każdego samochodu, więc niektóre samochody postanowił, że zostawi, a to jest chyba ten gorszy samochód, no nie, bo to działko jest takie trochę, wiecie, inne. Tu mamy bota, u którego możemy sobie teraz zakupić kulki, które nam się przydadzą i ja sobie jeszcze zabiorę tutaj ulepszarkę.
Widzowie, ten bot nazywa się Nadzieja, a ja mam nadzieję na to, że... Dobra, że nikt nie wykupił, nikt nie wykupił, więc ja mam sześć, kupuję tobie kolejne dwie. Czekaj, czy przypadkiem nie mogę je... Jeszcze mogę kupić! Patrz, cztery kulki tutaj masz.
Ej, gości, gości, ty wziął! Nie, nie wziął! Dawaj, uciekamy, uciekamy.
Dawaj, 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 ty, on nie ma kół! Co się dzieje? On bez kół je... Dobra, to jest dziwne. Eee, celuję! Uciekajmy!
Ej, co tu się wydarzyło? Ja w ogóle niczego nie słyszałem. A słuchawki mi działają.
Ale... Ale skąd oni się tutaj, widzowie, wzięli? Co to w ogóle jest grane tu? Ej! Ty, a to... Co to, leczy auto? Czemu ja tego nie znałem wcześniej?
Ja to poznałem dopiero na odcinku, który nagrywałem, gdzie chowałem się w samochodzie. I też o tym nie wiedziałem, ale większość ludzi o tym wie.
Ej, mocne, mocne, widzowie. dwadzieścia osób do końca. Jesteśmy coraz bliżej wygranej bez żadnego fraga. Ostatni raz takie coś wyszło nam dawno, no lata temu, tak mi się wydaje, widzowie, bo dawno nie próbowaliśmy. No proszę, żeby to dzisiaj wyszło. No czuję, że mamy szansę, mając dwanaście kulek, stary, zwycięstwo stoi przed nami otworem, tak się mówi chyba, nie?
Ja proponuję zabrać jeszcze tutaj e, kartę i e, dzięki temu będzie nam nieco łatwiej, żebyśmy wiedzieli, gdzie jest kolejna strefa. Aha, za krzaka <laughs> zgubiłem. Dzięki temu <laughs> będziemy wiedzieli o tym, e, gdzie jechać po prostu.
Okej, prognoza pogody odebrana i dzięki temu widzimy teraz kolejną burzę i w ogóle to medale leżą na ziemi. O co chodzi? Stary, goście tam jadą, musimy być cicho.
Ja już od razu jadę do kolejnej strefy. Ja odjechałem, bo ten ziomek celował za wupy. I bałem się, że po prostu przez szybę. Nie wiem, czy ona jest zbita. Tak, nie. Ej, ta szyba... Nie, no nie jest chyba. Nie, no nie jest zbita. Jakby ta szyba była zbita, no to <laughs> pewnie by zakrzak dostał snajperkę.
Ogółem wydaje mi się, że w tym aucie nie da się chyba zbić szyby? A może się mylę? Nie, no da się, bo przecież strzelałem do gościa ostatnio. Wiecie co, ja sobie walnę apteczkę na szybkości. Medal jest coraz bliżej nas. Panowie, bijcie innych, nas zostawcie, dajcie wygrać i będzie klasa.
Nie wiem, gdzie te medale zniknęły, ale chyba się nas wystraszyli, bo odjechali stąd. My mamy tutaj kolejną strefę i w sumie możemy sobie zobaczyć, co jest u Jonesiego na sprzedaż. Czy ty nie masz czegoś, co mogłoby nam pomóc wygrać grę? C cztery? Mała bańko osłona. No nie, to na, na tym trybie, tak jak Zakrzak mówił, raczej nam się nie przyda.
Few minutes later.
Oni przed chwilą się wyeliminowali, więc będą szukali teraz tego ostatniego i potem będziemy my. A jeszcze dużo czasu przed nami w tym meczu, zanim strefa się zamknie, więc co tutaj, widzowie, zrobić? Wyjechał czarny samochód. Okej, oni się gonią. To jest teraz ten.
Yy, Need for Speed.
Stary, ja im może tym tej dwójce wyłączę samochód, żeby zostało jeden na jeden, a nie dwa na jeden. Uwaga, on tutaj jedzie, ja go przeskoczę. Okej, wyłączę im. Dobra, wyłączone, odjeżdżam dalej. Oni niech się tam klepią, może tak to zagrajmy.
Całkiem dobrze zyskany czas, jakby tak to przeanalizować. Ja muszę być z tyłu, żeby móc budować. Jest spoko, jest spoko. O, ściankę tu dam i mamy luz, widzowie, mamy luz. Patrzcie, dzięki temu, że Rafa im wyłączył auto, oni jeszcze się nie pokonali. Ale wygląda na to, że zaraz do tego dojdzie. Najlepiej jakby tego jedne powalił, stary!
Powala.
Powalił!
No i to naprawdę bardzo dobrze tutaj się złożyło. Tak jak chcieliśmy, tylko ja zadałem damage tamtej osobie i mam nadzieję, że ten gościu nie zginie od strefy. Któryś z nich. W sensie, dobrze by było, żeby wygrała ta jedynka z tego samochodu, który był przy... I tak będzie. I tak będzie, więc fraga prawdopodobnie nie dostaniemy. Idealnie.
Czyli zostaliśmy na jednego chłopa i teraz Rafa, tak, jak najdłużej żyjmy i naszym celem teraz będzie wywalenie go do strefy kulką, żeby zginął od zona. Tylko może poczekajmy trochę, żeby, wiesz, żeby, żeby ta strefa była mniejsza. O, dużo jeny, ale się wystraszyłem.
Ej, ale posłuchaj mnie teraz. Musimy mu rozwalić samochód chyba. Chociaż im dłużej on ma samochód, to tym dłużej może nie będzie chciał walczyć, ale na pewno on nam będzie chciał rozwalać, więc w razie czego lecz. Jest tutaj kulka, więc ja tą kulkę biorę, rzucam nam na samochód i przejeżdżamy.
A wiesz, że on ma medal z nieskończonym ammo i kuszę. On będzie chciał nas skuszować, to będzie jego cel, więc jak najdłużej przetrwajmy w bryce. No schodź z tej góry, schodź z tej góry, ziomek. Okej, przechodzi. Ja zabuduję tutaj górę. Ty, co robimy teraz? Jak to, jak to widzisz? Jeździmy chyba.
Im mniejsza strefa, tym lepiej. Ja może tak będę przejeżdżał, żeby on tracił macy, żeby tak się nie czuł, wiesz, pewnie, może.
Myślę, że możesz tak to robić. Myślę, że to jest całkiem dobre. Ja sobie walnę apteczkę. On będzie nas gonił i za chwilę, widzowie, przechodzimy do momentu z kulką. Auta nam nie zniszczy, bo mam ulepszarkę, pamiętajmy to. Rafa, no to to jest dwieście I Q w tym momencie.
Muszę przyjechać bliżej koło niego, żeby się bał kuszować. Tylko dobrze by było, żebyś ulepszał. I dobrze by było, żebyś budował.
Dobra. Dobra, widzowie, budujemy i zarazem uleczmy to auto szybko teraz na faście. Pyk, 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 leczymy, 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 uleczone.
Jadę, jadę, jadę. Myślałem, że się nie będzie budować, a tu niestety się kolega wybudował, żeby go skulkować, wiecie, żeby on już powoli tracił sens kolejnego grania.
A jakby tak już go zacząć kulkować? W sensie, bo patrz, wyjdźmy może na H G, czy nie? Czy jeszcze za póź-, za wcześnie?
Wydaje mi się, że jeszcze troszeczkę za wcześnie, ale ty decydujesz.
Dobra, ja bym... Ej, on się teraz leczy. Nie wiem, ja się stresuję ogółem, żeby on nam auta nie zabrał, no nie?
No właśnie, bo wtedy będziemy mieli przegwizdane. Lecz, lecz, lecz samochód, lecz samochód, ja staram się w niego nie wjechać.
Dobra, wydaje mi się, że powoli trzeba wysiąść, bo... Bo, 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 żeby nie było lipy. Ja idę do góry, stary. Może to nie był taki dobry plan. Ej, dobra, kulka do góry i spróbuję go skulkować. On spadnie koło ciebie, kulkuję go! Poleć, proszę! No zakrzak, wystrzel! Traf, trafiłem! Jeny, nie mam kulek.
Dobra, samochód nam zabrał niestety. Teraz pytanie, co tutaj powinien... Wejdź do samochodu, stary, wejdź do samochodu na spokojnie.
Idę do samochodu. Jestem w aucie. I co teraz?
Prowadzisz? Ja prowadzę, dobra. Ja go yy, za strefy wysadzę, to jakby wiesz, bokiem, dobra, jednak nie.
Ocie, panie kapitanie, jak to wygrać?
Wysiadamy, wysiadamy chyba, co? Wysiadamy, dawaj, budujemy do góry. Budujemy do góry.
Wysiadamy. Ej, ginę! Mnie pokonał.
Dobra, na spokojnie, na spokojnie. Ja mam ten, yy, E, mam rękawice. Dwa, trzy i cztery, dobra. Dobra, może się uda? A, nie. Wow, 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 żebym ja nie miał loa. Ej, nie mam rękawic załadowanych. To jest trochę słabe. Okej, wychodzę. Wychodzę ja do góry. Ej, no rozwala mi. Ro... Ej, co jest? Ja wylecę i użyję. Dobra, mam dużo, mam dużo matca. Dobra, ale łożysz ty. Dobra, za szybko, za szybko. Co tu teraz zrobić?
Ej, wydaje mi się, że on może mieć podobną ilość H P jak ty.
Mamy to, no nie wiem, jak to się stało, ale się udało.
Najdziwniejszy Zero Frag Challenge w naszym życiu.